Trzy plusy i trzy minusy H T C U jedenaście. Plusy. Optymalizacja. W H T C U jedenaście znajdziecie ośmiordzeniowego Snapdragona osiem trzy pięć taktowanego zegarem dwa przecinek czterdzieści pięć gigaherca. Telefon działa na Androidzie siedem jeden. Działa bardzo dobrze, no przynajmniej po pierwszych tygodniach, trudno się do czegoś przyczepić. Niezależnie od ilości uruchomionych aplikacji, sprzęt działa sprawnie i nie irytuje przycinkami. Zdaję sobie jednak sprawę z tego, że to Android i jeszcze wszystko może się wydarzyć. Póki co jednak optymalizacja to jeden z głównych plusów tego sprzętu. Wygląd. H T C dziesięć było toporną cegłą, dlatego U jedenaście wygląda przy nim naprawdę ładnie. Pierwsze wrażenie jest świetne, głównie ze względu na śliczny tył sprzętu. Testowałem telefon w niebieskiej wersji kolorystycznej, ale świetnie prezentują się również inne kolory. Mimo smukłej, trochę śliskiej bryły, U jedenaście dobrze leży w dłoni, no i oczywiście prezentuje się elegancko. Przyczepiłbym się jednak do dwóch rzeczy. Dużych czarnych przestrzeni na górze i na dole ekranu oraz trochę dziwnie rozmieszczonych przycisków funkcyjnych wyświetlanych obok przycisku środkowego. Aparat. Czy H T C U jedenaście ma lepszy aparat niż Samsung Galaxy S osiem? Tu trzeba dogłębnej analizy, bowiem w wielu przypadkach aparaty obu smartfonów idą w łeb w łeb. S osiem radzi sobie jednak lepiej w gorszych warunkach oświetleniowych, to jednak bez wątpienia najlepszy aparat, jaki dotychczas zaoferowało H T C. Do tego sam aparat działa naprawdę szybko. Minusy. Brudzi się niemiłosiernie. Błyszcząca, prawie lustrzana tafla zamiast tylnej klapki wygląda super, ale tylko jeśli jest czysta. A utrzymanie tego sprzętu w czystości graniczy niemal z cudem. Dawno żadne testowane przeze mnie urządzenie nie zbierało tak bardzo odcisków palców i nie sprawiało takich trudności w utrzymaniu w czystości. Rozwiązaniem jest etui lub plastikowy case. Ale co wtedy zostanie z ładnego wyglądu? Brak mini jacka. Powiecie, że nie idę za trendami i nie doceniam słuchawek na U S B C. Doceniam. Te dołączone do H T C U jedenaście również, bowiem fajnie redukują szumy i otwierają nowe możliwości wykorzystania słuchawek. Tyle tylko, że kiedy chcę skorzystać ze słuchawek, które już posiadam, muszę użyć przejściówki. Ta na szczęście jest w zestawie, ale sami widzicie, że taka konstrukcja wygląda tak sobie i średnio się sprawdza. No chyba że w ogóle przejdziecie na Bluetooth, to bowiem najlepsze wyjście przy takim rozwiązaniu. Ściskanie. Bajer, który na papierze wygląda dobrze, w praktyce działa już tak sobie. O co chodzi? O ściskanie obudowy i przypisanie funkcji temu działaniu. Można tak włączyć aparat, zrobić zdjęcie lub screenshota, ustawiając też funkcję w zależności od długości ściskania. W praktyce działa to jednak tak sobie i nawet jeśli jest intuicyjne na pierwszy rzut oka, to faktycznie nie stanie się waszą codziennością.
Powiem Wam, że H T C U jedenaście to bardzo fajny sprzęt, przede wszystkim jak na H T C. Sami wiecie, że H T C ostatnio z telefonami radziło sobie tak sobie. I H T C U jedenaście udowadnia, że można wrócić z naprawdę fajnym urządzeniem. Tyle tylko, czy to urządzenie będzie w stanie poradzić sobie z topowymi smartfonami z tego roku. No zobaczymy i zobaczymy, czy klienci będą chcieli wrócić do kupowania H T C. Ja trzymam kciuki, bo to fajny telefon, którego naprawdę sympatycznie się używa. To tyle ode mnie, do zobaczenia w następnym materiale. Ja zapraszam Was do subskrybowania, no i komentowania. Trzymajcie się, cześć!